Dzień dobry, w naszym programie Wiedz to na kanale Bez Żargonu. Kontynuujemy przygotowywanie pozwu o rozwód. Alimenty na dzieci. Ten aspekt procesu rozwodowego ma charakter niemal stricte matematyczny. Sąd w tym zakresie bada tak naprawdę dwie kwestie. Po pierwsze, jakie są finansowe potrzeby dzieci? Po drugie, jakie są możliwości zarobkowe zobowiązanego do płacenia alimentów. W pozwie rozwodowym, starając się o alimenty na dzieci, musimy wykazać, na co będą one spożytkowane. Koniecznym jest zatem wskazanie, że musimy opłacić czynsz, media, szkołę, korepetycje, jedzenie, kosmetyki, lekarza, zajęcia dodatkowe. Potrzebne będzie na ten cel gromadzenie i przedłożenie sądowi wraz z pozwem rachunków za poszczególne wydatki. Pamiętajmy o porządku składanym pozwie. Dlatego najlepiej będzie posortować wszystkie rachunki miesiącami. Należy pamiętać, aby przedstawione rachunki opiewały na rzeczywiście kupowane produkty. Przestrzegam natomiast przed kupowaniem rachunków od innych osób, gdyż zabieg taki druga strona bardzo łatwo wychwyci. Ty natomiast możesz narazić się na odpowiedzialność karną. Najlepiej jest pobie- pobierać takie rachunki w trakcie robienia zakupów. Najlepiej zrobić te rachunki imienne faktury. Sądy nieprzychylnie patrzą na paragony, gdyż nie wynika z nich, kto tak faktycznie dokonał zakupu. Drugim aspektem, który sąd będzie brał pod uwagę, określając wysokość alimentów, są możliwości zarobkowe strony zobowiązanej do ich ułożenia. O ile małżonek pracuje i otrzymuje stałe wynagrodzenie od pracodawcy, to pod względem dowodowym nie będzie to aspekt problematyczny. W tym wypadku sąd sam zwróci się do strony o przedłożenie zaświadczenia o zarobkach, choć warto zawnioskować o to w pozwie rozwodowym. Natomiast jeżeli zobowiązany zaniża swoje zarobki lub na przykład e, fikcyjnie się zwolnił, to konieczne będzie e, podjęcie działań dowodowych wykazujących faktyczne zarobki małżonka zobowiązanego. W tym zakresie strona dochodząca alimentów może przedłożyć wydruki ofert pracy z internetu adekwatnych dla zobowiązanego. Może także załączyć e, zdjęcia, że zobowiązany wbrew twierdzeniom podejmuje jakąś pracę lub do, pracę dodatkową. Mogą to być także zeznania świadków, mogą to być wydruki z konta e, potwierdzające otrzymywania wynagrodzenia od pracodawcy. Jednym słowem wszystko, co może wskazywać na faktyczną wysokość dochodów małżonka. Kolejny aspekt: kontakty z dzieckiem. Jeżeli dziecko przebywa na stałe u jednego z rodziców, to koniecznym będzie w rozwodzie, kolejnym elementem będzie ustalenie sposobu utrzymania kontaktów dziecka z drugim rodzicem.
Co do zasady, zakres i sposób kontaktów określają rodzice wspólnie, kierując się przede wszystkim dobrem dziecka i biorąc pod uwagę jego rozsądne życzenia. Dopiero w razie braku porozumienia rozstrzyga w tej kwestii sąd opiekuńczy, w wypadku rozwodu sąd prowadzący rozwód. Pamiętaj, że kontakty są niezależne od zakresu władzy rodzicielskiej. Można zatem być zupełnie pozbawionym władzy rodzicielskiej, a posiadać uregulowane kontakty z dziećmi. Kontakty z dzieckiem to nie tylko możliwość przebywania z dzieckiem, czyli odwiedziny, spotkania, zabierania dziecka poza miejsce jego zamieszkania, stałego pobytu, ale także możliwość bezpośredniego porozumiewania się z nim, utrzymywania korespondencji, kontaktu telefonicznego za pomocą aplikacji internetowych czy mediów społecznościowych. Sąd, rozstrzygając roszczenia rodziców w zakresie kontaktów z dziećmi, powinien kierować się przede wszystkim dobrem dziecka, a nie interesem jednego lub obojga rodziców. Przygotowując zatem pozew rozwodowy w zakresie uregulowania kontaktów, należy zgromadzić dowody wskazujące na więź, jaka łączy dziecko z rodzicem. Oczywiście w zakresie kontaktów bardzo ważne będą wywiady kuratorskie, a także sama opinia O Z S S, o którym w poprzednich odcinkach o tych dowodach wspomniałem. Dowodem ta, natomiast w tym zakresie mogą być zeznania świadków, którzy będą posiadali wiedzę w zakresie sprawowania opieki nad dzieckiem, czy odnośnie więzi emocjonalnej między rodzicem a dzieckiem. Do pozwu możesz dołączyć także zdjęcia, filmy przedstawiające sposób spędzania wolnego czasu z dzieckiem. Dołączyć możesz także laurki, listy, jakie dziecko kierowało do ciebie i wszelkie dowody, jakie mogą wskazywać, że więź, jaka istnieje między wami, jest duża. Jakich dowodów nie przedkładać w procesie rozwodowym? Należy pamiętać, że wszystkie dowody wykorzystywane w rozwodzie winny być pozyskane zgodnie z prawem. Nie można włamywać się na pocztę elektroniczną małżonka. Nie wolno przełamywać haseł do portali społecznościowych. Nie można na własną rękę zakładać podsłuchów i uzyskiwać nagrania zdarzeń, w których nagrywający nie uczestniczy. Gdyż takie postępowanie może skończyć się Twoją odpowiedzialnością karną za przestępstwo. Jak napisać pozew o rozwód? Pisząc pozew o rozwód samodzielnie, pamiętaj o kilku istotnych kwestiach. Pierwsze, musisz wskazać sąd, do którego kierujesz pozew. Jest to sąd okręgowy ostatniego wspólnego miejsca zamieszkania małżonków. Następnie w pozwie należy dokładnie określić strony tego postępowania, czyli obu małżonków. Powód, jest to osoba wnosząca pozew, pozwany, druga strona. Wskazać należy numery PESEL każdego z małżonków, a także adresy zamieszkania.
Jeżeli macie dzieci, a dochodzone są w niniejszym postępowaniu alimenty, konieczne będzie także wskazanie numerów PESEL dzieci. W pozwie rozwodowym musimy wyraźnie wskazać rodzaj powództwa, to znaczy, że jest to pozew o rozwód, a nie na przykład pozew o separację. Teraz przechodzimy na najistotniejszą kwestię, element tego całego pozwu, czyli dokładne wskazanie Twoich żądań. Więc po pierwsze, musi być wniosek o rozwód, czyli wnosimy o orzeczenie rozwodu bez orzekania o winie stron, z wyłącznej winy jednej stron lub z winy obojga stron. Kolejnym wnioskiem jest wniosek o władzę rodzicielską. Wskazanie, czy ona ma być powierzona obojgu rodzicom, czy tylko jednemu z małżonków, z ograniczeniem drugiemu do współdecydowania w istotnych sprawach dziecka, czy strony ma być zupełnie pozbawiona tej władzy rodzicielskiej. Po trzecie, określenie kontaktów. W tym miejscu należy wskazać, jak te kontakty mają konkretnie wyglądać. Cztery. Określenie wysokości alimentów. Należy podać, jakiej wysokości w skali miesiąca mają wynosić alimenty w rozbiciu na każde dziecko. Pięć. Orzeczenie o sposobie korzystania z mieszkania. Jest to roszczenie obligatoryjne, ale stanowi swego rodzaju relikt przeszłości, ponieważ małżonkowie, którzy się rozwodzą, z reguły albo już nie mieszkają ze sobą, albo krótko po rozwodzie przestają ze sobą mieszkać. Kolejnym elementem pozwu jest uzasadnienie pozwu rozwodowego. Pamiętajmy, że w tej części należy zwięźle opisać historię waszego małżeństwa, a także motywy, dla których postanowiłeś żądać jego rozwiązania, opisując okoliczności, które cię do tego przekonały. Wskazać dowody, które mogą to potwierdzać. Pamiętaj, że uzasadnienie powinno być zwięzłe, krótkie, ale treściwe.